Hejka, hej kochani.
Przez dwudziesta druga.
dwudziesta druga, dziewczyny trenują, jutro jedziemy.
Na zawody.
Lili ma stylówkę już założoną, ja już w piżamie. Zobacz, czy Mijutka jest okej, czy kontuzja, czy ma jechać, czy nie. Tadziulku. Lili, ale dają czadu.
Wow!
Wow. Brawo. Wow. Hejka, hejka, wstałyśmy. Jest godzina piąta rano. Dziewczyny tu się szykują, zakładają buty. I <laughs> hejka, hejka. Molinda jest takim śpiochem, że nawet nie idzie nas pożegnać. Wyruszamy. Dacie czadu? Dacie czadu. Nie bój się. No, powiedziałeś, że jedziesz na super przygodę, tak? A jednak Molinda wyszła. O, jednak chce się pożegnać. No dobra.
No i będziemy się...
Kurtki.
No weź łapą mnie. Mama, już pięć, sześć po.
No dobrze, jedziemy, jedziemy. Kurtkę zakładaj, kochanie, ciepłą. Dojechałyśmy. Jesteśmy w Białymstoku. Lecą dziewczyny. No wchodzimy, wchodzimy. Klub studencki w Białymstoku. No tańczyć, na co? No tak. Jak będziecie się nudzić, możecie się bawić z psem, dziewczyny. Już macie pieska.
Mama, występujemy obok siebie.
Tutaj straszne żółte światło jest, takie lampy. Pokażę wam później, jak tu fajnie jest, ale ciemno, bardzo ciemno. Mija jest cztery dwa trzy, a Lili jest cztery dwa cztery. I przykleimy to? Dobra. Dziewczyny gotowe, już po rozgrzewce. Jak się czujesz? Mija, stawaj tam daleko, bo cię nie widać. Foteczka. Dobrze, zwariowana Mija.
czterysta dwadzieścia trzy, czyli Mija, i czterysta dwadzieścia cztery, czyli Lili.
Dziewczyny oglądają swój występ.
Mogę teraz pograć?
Będziesz mogła, może zjecie coś, co? Co grasz teraz sobie?
Tak.
W Toca Boca?
Barbie.
Barbie czy Toca Boca?
Barbie.
Mio gra w Barbie, miała oglądać jakiś film. Słuchawki założone, zobaczcie jaka miejscowa. Jak się czujesz po występie, powiedz? Jak się czujesz po...
A dobrze.
Dobrze?
Tak.
Fajnie było?
Tak, trochę się wstydziła.
Super ci wyszło. Będziesz się uczyła, pojedziesz sobie na kolejne zawody. Chyba w czerwcu ma, są kolejne zawody.
Tak?
No, to jeszcze masz trochę czasu i się pouczysz. Jakieś nowe figury może?
Okej.
Nareszcie pizza. Ale żółta jesteś.
Guess I'm under motion, but we can't, but we can't keep pretending we're alright. Oh no, feeling in slow motion. I try to keep my head up high. You're dragging me down and I can't keep moving right. Can't get away. I'm looking for a sign, something to guide me, but my mind ain't acting right. You have me by my heart. I can't break us apart. Can't get away from you, can't take you off my mind.
Wracamy.
You
Jak się czujesz? Zmęczona?
A.
Ja też. Mam poduchę, idę spać. Lili na mnie spać, a zobaczcie Mijutkę.
Czy mi się chce?
Mijutka sobie siedzi i czyta książkę. Super? Super. A my lecimy spać. Kochani, wróciliśmy do domu.
Masz, masz.
Spałyśmy do jedenastej.
Masz, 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 masz.
Dziewczyny nie poszły do szkoły, były takie zmęczone. Co to za gadulstwo?
Matematykę masz, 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 masz.
Idziemy teraz na zajęcia.
A ja jeszcze mam tą opaskę z, z wczoraj z zawodu.
O! <laughs> Jeszcze masz, będziesz z niej chodzić?
Tak, będę ym, ten, y, w niej ćwiczyła na gimnastyce, będę w niej na matematyce zyskowej, na niej na matematyce i będę w niej na wykresie i powiem panu, że będziesz przemawiał.
Nie, na basen dziś już nie, ja już nie dam rady, za dużo tego. Słuchajcie, pewnie się zastanawiacie, jak dziewczynom poszło, czy zostały zakwalifikowane do kolejnej <laughs> do kolejnej grupy.
Nie.
Nie, dziewczyny pojechały tylko, wiecie, na przygodę. One nie są przygotowane jeszcze na Tak wysoki poziom, ale myślę, że naprawdę super im poszło.
Szakalaka.
Gratulacje, dziewczyny.
A dziś ym, się robiliśmy taki projekt, taki domek z kartonu i pomalowałyśmy już podłogę y, białą farbą i będziemy robić taki domek.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Na zajęcia już dziewczyny się szykują. Uciekamy. Mija, zakładaj buty już. Kawę mam, czapki są.
Chyba raczej już są gotowe. Tylko tańczyła już pa parę treningów i pojechała na zawody i bardzo dobrze szło. Trochę gimnastycznie też zatańczyła tak jak ja. Ja hip-hopowo bardziej.
No, Mijusia hip-hopowo, Lili gimnastycznie. Lili, naprawdę super ci poszło.
Taka dziewczyna usnęła.
Dzięki.
Bo to było tak głośno.
Ze zmęczenia. Dobra, wychodzimy, dziewczyny, chodźcie, lecimy.
Okej, pa!
Widziałam fajny przepis w internecie z ciasta francuskiego. Tutaj akurat wzięłam takie ciasto francuskie, kupiłam w Biedronce. Tu mam e, jabłuszka, które mamunia nam zrobiła. Wykroić, nałożyć trochę jabłka i żeby się przypiekło. No dobra, robię. Podłączyłam toster, toster sandwich. Nie wiem, czy moc jest nie za niska. Wykroję sobie i działam. Nakładam jabłko. Dobra, tak żeby może nie wyleciało. Przykrywam, zamykam i robię kolejną. Zobaczcie, tak wyszło. No ciekawe jak w smaku. Lili, testerka.
Co to jest?
Trójkącik.
Myślałam, że to jest tost.
Dobre? No to super. Mijutka zaraz będzie testować.
Testujemy.
No spróbuj.
Pycha. Dobra.
Takie szybkie, tylko trochę musiało poleżeć.
Mm. A co tam jest w środku?
Zgadnij.
Dżem jabłkowy?
Od babci jabłuszka.
O.
Na obiadek pyszniutkie placki ziemniaczane. Przepis na placki ziemniaczane, a gulasz jest z przepisu gulasz z kopytkami chyba, tak?
Łop, gulasz z łopatki wieprzowej z kopytkami.
No i suróweczka z marchewka z jabłkiem. A my jeszcze dodajemy kiszoną kapustę i też pycha. Tylko nie mam pietruszki, bo jeszcze pietruszka powinna być. Ale wszystko, słuchajcie, pyszota, polecamy.